Dzień dobry wieczór, z tej strony Matt Olech i dzisiaj będzie to poważny odcinek. My jako Polacy chyba bardzo się przyzwyczailiśmy do tego, że mamy dosyć dużą wolność słowa. I z tego, co zauważyłem, jeżeli chodzi o wolność słowa, to im większa wolność słowa, tym niestety coraz większy idiotyzm. W ostatnim filmie dotyczącym samobójstw mówiłem, jak bardzo łatwo wylewamy żale w internecie i komentarze na ludzi, których nawet nie znamy. I niekoniecznie to musi być jakaś osoba, wystarczy, że jest to grupa społeczna, której dana jednostka nie lubi. Dzisiaj chcę zwrócić na jedną rzecz uwagę, na temat anonimowości w internecie. Ja jako osoba, nie wiem, publiczna, która coś robi w internecie, przyzwyczaiłem się do tego, no i troszeczkę zlewam ciepłym moczem, ale jestem świadom, że są ludzie, którzy sobie z tym nie radzą. Ponieważ czy w ogóle istnieje coś takiego jak anonimowość w sieci? <laughs> Jesteś w sieci, wrzucasz swoje zdjęcia, podpisujesz to niekiedy swoim imieniem i nazwiskiem, piszesz, gdzie jesteś, co robisz, gdzie aktualnie jesz kolację. Jest cała masa informacji o tobie. I czy anonimowość w ogóle tak naprawdę istnieje w takim wypadku? Ostatnio powstał blog, w którym publikuje się wizerunki ludzi, którzy mówią coś takiego chamskiego na podstawie ich Facebooków i cytatów, taki bank memów. I nie będę poruszał kwestii, czy to jest legalne, czy nie, bo sam nie mam takiej oczywiście wiedzy, nie jestem prawnikiem. Ale nie ma czegoś takiego jak anonimowość w internecie, bo spokojnie można dojść do ciebie. Opowiem ci teraz pewną historię. Któregoś pewnego pięknego razu jakiś mój widz bardzo mnie obraził. Tak bardzo, że już nie ruszał tematyki tylko mojej, ale również mojej rodziny. Kogo by nie powiesił, kogo by zgwałcił i tak dalej. Kochany internauta podpisał się jednym nickiem, przez który trafiłem do jego przyjaciółki, z przyjaciółki trafiłem na jego prawdziwe imię i nazwisko, trafiłem do niego na Facebooka i do jego mamy. Jego rodzice powinni przynajmniej o tym wiedzieć. Naprawdę nie interesuje mnie, co ona dalej zrobiła z tym synem. Ale ta mama podziękowała za informację dotyczącą jej syna, co wyprawia w internecie. Pytanie, jakie są granice wolności słowa w internecie? I czy naprawdę jesteśmy anonimowi? Komentujcie.
Ty gruba świnio, przestań nagrywać.
Schudłem 17 kilo, już nie taka gruba świnia. Ja wam serdecznie dziękuję i pamiętajcie jeszcze o jednym. Słowa, które piszecie w internecie, was mogą nie boleć, ale innych i owszem.